Cześć, witajcie! Dzisiaj będziemy grali sobie w Bedwarsy, ale co fraga, mój teksturpak będzie stawał się realistyczniejszy. Zaczynamy na teksturpaku jeden iks. Zostawcie łapkę, suba, no i co? My już widzimy się na pierwszej arenie. Nie, to jest żart jakiś. Dobra, więc jesteśmy już na pierwszej arenie, tam to się nie liczyło jak coś. Ty, bo on ma lepszy miecz i przydałby się nie wywalić. Nie! Ja pier... Dobra, wiesz co, idź sobie, mam cię gdzieś już, mordo. Zjemy sobie refila, właściwie to nie wiem, co to jest. Nie no, chłop doleciał, serio? No cie, nie uciekaj, mordo, no właśnie. A miałem teksturpaka zmienić, sorry. Dobra, więc jesteśmy już na teksturpaku osiem iks osiem i przejdziemy się do kolegi morskiego. Powiem wam, że ten teksturpak nawet jest ładny. No i też na pięćset subów robię Q and A, więc możecie pisać pytania w komentarzach. Ty, ten czerwony chyba ogarnia. To ja bym w sumie sobie poszedł może do niego drugą stroną, żeby było szybciej. Przejdziemy się do tego złotego, który biega diaksowy. No, on, on chyba nie ogarnia zbytnio. Dobra. No nie, no to jest żart jakiś. Dobra, udało się. Zmieniam teksturpaka. Dobra, jesteśmy już na teksturpaku szesnaście iks, czyli teksturpaku normalnym. Takim przeważnie są właśnie takie teksturpaki. Jest to mój autorski teksturpak, do którego linka macie w opisie. No te fireballe na tym Kokscrafcie nie działają. Dobra, widzimy się na drugiej arenie. Dobra, więc jesteśmy już na drugiej arenie i mam nadzieję, że teraz uda się wygrać. Do widzenia, może zdążę nawet. Dobra, zdążyłem. A nie, nie zdążyłem, kurde. Czyli będę musiał zmienić teksturpaka dwa razy. Ale to już zmienię raz, żeby, <laughs> żeby mi starczyło tych teksturpaków. trzydzieści dwa iks. Dobra, jesteśmy już na teksturpaku trzydzieści dwa iks. No zmieniłem raz, żeby mi starczyło tych teksturpaków, bo przyszykowałem tylko do tysiąc dwadzieścia cztery. Kupimy sobie prota i seta. Pójdziemy sobie do kogoś przez środek, bo tak to by było... Yy, tak będzie szybciej. Ej, ten teksturpak jest mega ładny. Chyba sobie na, za, zacznę czasami na co dzień na nim grać. Tam ktoś sobie spadł. I został tam tylko kolega niebieski, do którego się przejdziemy. I chyba... Ym, chyba druga arena będzie wygrana. Chyba.
No i wygraliśmy, więc my już widzimy się na trzeciej arenie. Tylko zmienię sobie teksturpaka. Dobra, więc jesteśmy już na yy, trzeciej arenie i jesteśmy na teksturpaku sześćdziesiąt cztery X. I już mi powoli zaczyna komputer yy, się palić. No za długo sobie nie pograliśmy na teksturpaku sześćdziesiąt cztery X, a szkoda, bo naprawdę jest ładny. Dobra, więc jesteśmy już na teksturpaku sto dwadzieścia osiem X. Również swoją drogą bardzo ładny, tylko muszę sobie wyłączyć to słońce. Jezu, co to był za dźwięk? Słyszeliście to? Ale my już się przejdziemy do kolegi białego, który ma bardzo mało H P. Więc prawdopodobnie przegra sobie tą gierkę. Dobra, <laughs> ledwo, ale się udało. I znowu muszę zmienić teksturpaka. Mi się zaraz teksturpaki skończą, halo. Będziemy musieli chyba od nowa polecieć. Jesteśmy na teksturpaku dwieście pięćdziesiąt sześć X. Nie no, zielony już biega po środku. Serio? O Boże, chłop tu jest, ale się przestraszyłem. Do widzenia, kolego. Dobra, no nie zmienię teksturpaka, sorry, bo no zaraz mi się skończą. Ja pierdzielę. A to jest nasz kolega zielony, który biegał po środku. Do widzenia. I zmieniam tekstur. Misklik, ja pierdzielę. Czemu nie można zrobić rejoina? Halo! Nie no, ładnie. Jezu, ten czerwony nie ogarnia, bo była wygrana, no nie no. Dobra, więc jesteśmy już na nie wiem której arenie, chyba czwartej. Ja to mam farta, nie? Ja pier... Nie no, chłop idzie do góry, no. Człowieku. No i Elka dla ciebie. pięćset dwanaście X. <clears throat> Halo? Działaj? O! Jesteśmy. O, już powoli mój komputer zaczyna się palić. A jeszcze na koniec będzie tekstur pack tysiąc X. Więc umówmy się, że tą gierkę muszę wygrać i wtedy dopiero zmienię tekstur packa. Ale ładne niebo, Boże. Wszystko jest tutaj piękne na tym tekstur packu. Ciekawe, jak ludzie robią takie tekstur packi. Ej, nie jest, nie jest refila. Nie no, chłop był na refie. No bo chyba nie piksel po pikselu, prawda?
Dobra, to było głupie. Ale się zaczynają już lagi robić. Ty! Nie gin! Dobra, udało się. Patrzcie, jakie opóźnienie myszki się już robi. Bardzo mnie denerwuje to przezroczyste G U, jest tak nieintuicyjnie to jest zrobione. Ciekawe, co będzie przy teksturpaku tysiąc X, bo przypominam, że on będzie dwa razy mocniejszy niż ten. Czyli będzie miał dwa razy większe lagi. A oni tam się biją, więc się do nich przejdziemy. Bo masz lekką lipę. No i wygraliśmy, więc co? Widzimy się na kolejnej arenie. Ale najpierw sobie zmienię teksturpaka. Dobra, więc jesteśmy już na ostatniej arenie i zobaczcie tylko te mieczyki. Boże, jakie to jest piękne. Szkoda, na, że, szkoda tylko, że na tym teksturpaku bardzo mało rzeczy jest zmienionych na tą taką rozdzielczość mocną. Ale zaraz wam pokażę jeszcze piękne rzeczy. A ja ty, mordo, co kombinujesz, bo trochę nie rozumiem. Wiesz, że tracisz łóżko? Nie, dobra, o co mu chodzi? Że wojduję. Serio? Do widzenia, kolego. I dobra, umówmy się na coś serio mocnego. Jeżeli wbijecie pod tym filmem sto łapek, to nagram filmik, gdzie będziemy grać na tych teksturpakach, tych pięćset dwanaście i tysiąc dwadzieścia cztery X, na shaderach. To coś czuję, że mój komputer wybuchnie. Ale czego się nie robi dla łapek w górę, nie? Jak tam zejdzie, dobra, to zanim się wbije, to trochę minie, więc można się na niego wbić też. Dobra, udało się. Ledwo, ale się udało. Szybkie refile, kupuj. Wiesz, kiedyś nagrywałem filmik bardzo realistyczny Bedwars, ale on nie był takiej jakości jak yy, ten chociażby. Ja pierdzielę. W sensie jakości. Poza tym ten tekstur pack to... Nie, nawet nie wiem, jaki to on był rozdzielczości. Nawet nie wiem, czy był chociaż pięćset dwanaście X. Ty, żebym ja nie zginął, dobra, udało się. Kurde, tu już idzie kolega czerwony, ja mam bardzo mało H P, więc mam pewien pomysł. Tylko żeby mi teraz nie spadł. Dobra, pomysł się chyba udał. Bo nasz kolega tam został, a ja mu zniszczę łóżko. To jest tu tylko ten, ten nasz koleżka czerwony. Ja bym sobie jeszcze poszedł kupić jakiegoś szerpika, bo trochę lipa. Kurde, on ma lepszy mieczyk, więc... A, co ty?
Co ty, kolego, kombinujesz w ogóle? Ej, ale nie uciekaj. No i wygraliśmy, więc co? Dobra, no więc co? To już by było na tyle. Jak wbijecie pod tym filmem sto łapek, to tak będzie wyglądał odcinek. Będziemy grali sobie na naprawdę mocnych shaderach i teksturpaku. Zostawcie łapkę, suba, no i elo!